Yeah. Where the hoes at? Where the hoes at? Huh?
Kurwa.
Mamy trochę kamyczków, tak naprawdę nie mam netu. Nawet jak byłem w gimnazjum, nie słuchałem kurwa petów. Wiedzę zaczerpnąłem z otoczenia, a nie z lektur. Na nic nie choruję, ale mam słabość do leków. Twarz poznała beton, powiedz, co ty wiesz o pechu. Wjebałem raperów, ledwo mieszczą się w bebechu. Mówi mi, że lubi, gdy brakuje jej oddechu. Ty się bujasz swoim składem, gdzie jest czterech kretów. Trenowałem skille przed wejściem do internetu. Jak czytam w necie, co pierdolisz, dostaję wylewu. Wbijam na LDZ i mekekę mamy w menu. Chciałbyś być jak fałki, no to tak jak fałki trenuj. Bez stresu, spożywam chemię, obok mam kolegów. Nie celuj, takich jak ty próbował wielu. Bez celu, duchy żyją w moim otoczeniu. Mam największą wizję, większą od twoich raperów. To już niepewny stan, kiedy wirują światła miasta. Przypilnuj córeczki, bo pisze do mnie piętnastka. Wziął sobie mój styl, bo jego bić to moja fanka. Że jestem sympatyczny, mówi pani policjantka. Szafie wytrzyj ryj, wróć do domu, zła będzie matka. Na kutasie beja z klubu została pomadka. Nie pytaj o szczęście, bo ja rzadko go doświadczam. Jak opowiem ci, co myślę, popierdoli ci się bańka. Mamy trochę kamyczków, tak naprawdę nie mam netu. Nawet jak byłem w gimnazjum, nie słuchałem kurwa petów. Wiedzę zaczerpnąłem z otoczenia, a nie z lektur. Na nic nie choruję, ale mam słabość do leków. Twarz poznała beton, powiedz, co ty wiesz o pechu. Wjebałem raperów, ledwo mieszczą się w bebechu. Mówi mi, że lubi, gdy brakuje.